No i siemanko YouTube, mamy niedzielę, godzinę za 28. Jak widzicie, poniedziałek, wtorek, sobota, niedziela, dla mnie to nie ma znaczenia. Ja mam ustawiony budzik na stałą godzinę, czyli przykładowo na 7 i codziennie bez względu czy to jest poniedziałek czy niedziela wstaję o tej samej. No chyba że na przykład mam podopiecznych bardzo wcześnie rano, no to wtedy wiadomo przestawiam. Lub na przykład jeżeli mam jakiś wyjazd i wracam późno, no to wtedy też ten budzik trochę przestawiam. Ale na ogół zawsze wstaję rano, czyli o godzince 7. Teraz się zabieram do swojego omlecika standardowo. Ciasto przygotowuję dzień wcześniej. Jeżeli chodzi o przepis, może tutaj podam link. Nagrywałem w jednym z vlogów. Używam PAMA zazwyczaj, bo patelni nie mam standardowej teflonowej, tylko taką zwykłą, bo też pytaliście ostatnio, więc trzeba ją dobrze spsikać, żeby się nie przypaliło. Często właśnie szukacie wymówek, że nie jesteście w stanie przygotować sobie śniadania i te sprawy. Ja ciasto wczoraj szykowałem około, nie wiem, 5 minut, teraz tylko wylewam na patelnię i tak naprawdę upieczenie tego omleta zajmuje około 5-6 minut i macie gotowy posiłek, który możecie nawet zabrać ze sobą w jakiś pojemnik, czy nawet torebkę, jak bułkę i zjeść po drodze do pracy, także nie szukajcie wymówek, bo wymówki są dla słabych. Teraz czas na polewę. Tutaj mam wiórki kokosowe, odżywkę czekoladową, przepis standardowo, może tutaj podam link, ale dzisiaj robię w wersji z jogurtem naturalnym. Właśnie, jeżeli chodzi o jogurty, bo często zadajecie mi pytania albo sami wybieracie te zero, light, a w rzeczywistości może podam Wam tutaj porównanie, jak wyglądają składowo, jeżeli chodzi o zero, a jeżeli chodzi o jogurt naturalny zwykły. No i przyjrzyjmy się tym dwóm przykładom. Na dole mamy jogurt naturalny 0% tłuszczu, u góry mamy zwykły jogurt naturalny. I teraz zobaczcie na samą kaloryczność. Niby 0% tłuszczu, odtłuszczony co prawda ma 0%, ale zawiera 52 kalorie, natomiast zwykły 58. Czy jest to aż taka duża różnica? Ja uważam, że nie. Ponadto zobaczcie, ile 0 zawiera węglowodanów. No niestety, ale te tłuszcze trzeba na coś zamienić. 7,6, w tym cukru 7,5, a naturalny 5,9, 5,6. Jeżeli chodzi o białko, tutaj mamy akurat 4,0, do 0 musieli czegoś dodać, więc białka jest 5,5. Ale teraz przyjrzyjmy się dokładnie, jeżeli chodzi o skład.
Także mleko, żywe kultury bakterii jogurtowych oraz, i tutaj co najważniejsze, wyselekcjonowane szczepy kwasu mlekowego. Wyselekcjonowane, czyli nie są wszystkie. A zobaczcie teraz, jeżeli chodzi o zwykły składnik mleko pasteryzowane, żywe kultury bakterii jogurtowych, minimalna ilość serwatki świadczy o naturalności produktu. Także jak możecie teraz w łatwy sposób zobaczyć, jogurt zero, no niestety, ale musi być pozbawiony tutaj wartości, jest on poddany dodatkowej obróbce. A jeżeli chodzi o kaloryczność, jak wspomniałem wcześniej, 52, 58, ja uważam, że to jest żadna różnica i wolę postawić na zwykły z minimalną zawartością tłuszczu, niż tutaj pchać w siebie dodatkowe węglowodany i pozbawiać się tego, co najważniejsze w jogurcie, czyli probiotyki. Także widzicie, teraz mi powiedzcie, czy jest sens wybierać jogurt zero, gdzie ten ma tylko zaledwie kilka kalorii więcej, a jest o wiele, wiele lepszy, bo mniej przetworzony. No i ogólnie jeżeli chodzi o nabiał, staram się unikać w diecie, nie ze względu, że uważam, że jest niedobrym źródłem białka, tylko po prostu ja po nabiale się źle czuję, dlatego go staram się eliminować, ale jeżeli Wam to nie przeszkadza, jak najbardziej możecie spożywać. Ja na przykład teraz w szpitalu będąc troszeczkę się zatrułem tutaj pokarmowo, to znaczy nie potwierdziłem tego, ale znam swój organizm i wiem, że to nastąpiło, dlatego wrzuciłem tutaj dużo probiotyków z apteki, a takich aptecznych, do tego jogurty, aby jak najbardziej tutaj uzupełnić tą florę jelitową, poprawić to wszystko, aby po prostu walczyć z tym. Także jeżeli chodzi o jogurt, wybierajcie zawsze ten zwykły. No chyba że macie jakiś w tym interes, no to wtedy bierzcie zero, ale ja nie widzę tutaj żadnego powodu, aby dlaczego bym miał go wybierać. A jeżeli chodzi o makro, takie coś jak tłuszcze, węgle, białka, nie biorę tego pod uwagę, jeżeli chodzi o moje jakby tutaj zapotrzebowanie na makroskładniki, tylko pod uwagę biorę kaloryczność, czyli na przykład, że tam będzie on miał tutaj 58 kalorii w 100 gramach, ja użyję 75, czyli tylko te 40 kalorii biorę pod uwagę, ale nie białko, węgle i tłuszcze. Zatrucie pokarmowe, no nie wiem, czy przechodziliście, ale coś strasznego. Zero w ogóle apetytu do jedzenia, jeżeli już coś jemy, w ogóle nam to nie smakuje, wciskamy na siłę. Jedyne rozwiązanie tutaj to jest jakieś robić takie bardziej na słodko, jakieś koktajle. Ja sobie właśnie z tym radziłem w ten sposób, że robiłem na przykład odżywkę białkową z jakimiś płatkami jaglanymi, twaróg, jakiś taki deser, bo po prostu na przykład mięso, makaron, jakieś takie rzeczy, odpychałem je totalnie, nie miałem na to w ogóle ochoty. <laughs> A co najlepsze, ani na burgery, ani na pizzę, co uwielbiam. No jest coś strasznego. No więc jak teraz z tym walczyć? Bo ja na przykład do lekarza to już idę tylko w ostateczności, staram się zawsze domowymi sposobami. No jeżeli jest tylko taka możliwość, bo niektóre choroby nie da się w ten sposób wyleczyć.
No to na pewno musimy starać się jeść. <clears throat> Mimo iż nie możemy i nam się nie chce, to i tak musimy jeść, tylko że bardziej lekkostrawne rzeczy. Do tego właśnie tutaj dużo nabiału, no niestety, ale tak, jogurty, kefiry, które zawierają duże ilości probiotyków. I omijajcie te zero, wybierajcie te naturalne. Do tego jakieś mleko, na przykład tak samo, wiem, laktoza, no ale niestety, ale trzeba sobie z tym radzić. A odnośnie jeszcze laktozy, ja uważam, że jeżeli nie mamy problemów, możemy śmiało spożywać. Dalej, unikamy tutaj kawy, aby nie podrażniała nam jeszcze bardziej tego. Ja jednak się do tego akurat nie stosowałem, bo kawę lubię, ale tylko rozpuszczalną piję w tym okresie. Kolejną taką kwestią jeszcze jest nawadnianie organizmu. Nawadniajmy go w dużym stopniu. No i ja na przykład jeszcze w tym celu wrzuciłem sobie tutaj dodatkowo probiotyki apteczne, enzymy trawienne, aby jeszcze lepiej to wspomóc. No i w sumie walczyłem z tym około 4-5 dni, no ale powiem Wam, że ustąpiło. Ciężko było, no bo było trzeba wszystko na siłę robić, to jedzenie wpychać, no ale dałem radę i teraz już jest wszystko spoko. Także pamiętajcie o tym, jeżeli macie jakieś zatrucie pokarmowe, także poprzednie wskazówki i lecicie z tym. Dobra, bo mi omlet się zaraz zrobi, ja nie będę miał polewy, także lecimy z tym. Owoce, dużo osób się ich boi, albo znowu, jeżeli już je spożywa, to nadmiernie. Ja teraz, jeżeli chodzi o okres masowy, na przykład przyjąłem sobie na śniadanie 200 gramów owoców i nie ma to większej różnicy dla mnie, jaki to będzie owoc. Co prawda jest tak, że banan jest o wiele, wiele bardziej kaloryczny niż na przykład jabłko czy nektarynka, ale jak mieszamy często owoce, czyli trochę damy tych, trochę tych, to wszystko się to normuje i też nie patrzmy tutaj pod względem jednego dnia. Ja tutaj mam na przykład nektarynkę, tutaj bodajże to jest papaja czy coś takiego. Także po prostu teraz na omleta leci 150, bo 50 jabłka poszło do środka, żeby nie był on taki suchy, więc teraz na wierzch leci 150 owoców i nie zwracam tutaj już uwagi, jakie to są owoce. Polewa na masie, powiem Wam, że świetna sprawa. Kurczę, no pytacie mnie odnośnie sosów zero, co myślę na ten temat. Jasne, na redukcji, jeżeli mamy to makro dosyć mocno uszczuplone, możemy wrzucić, no ale na masie, kurczę, przestańcie, no mamy taką nadwyżkę kaloryczną, mamy taką pulę do wykorzystania, także tutaj mamy tylko masło orzechowe, odżywkę białkową. No i tak naprawdę to wszystko wystarczy, aby zrobić taką polewę, a uwierzcie mi, że w smaku jest po prostu taka kosa, także nie widzę sensu tutaj stosowania jakiejś chemii w postaci sosów zero, jak mogę w sposób naturalny sobie zrobić polewę. Uwierzcie mi, że jest o wiele, wiele lepsza, bo nie czuć tego posmaku chemicznego.
No i standardowo do porannego omleta, jeżeli mam tylko czas i możliwość, puszczam sobie jakiś materiał na YouTube, bo uważam, że jest tutaj kilka osób, które wstawiają i takie materiały bardziej z życia, i osoby, które bardziej jadą tutaj merytorycznie. Naprawdę idzie dowiedzieć się czegoś ciekawego, fajnej wiedzy. No i nie ukrywam też, że brać po prostu pomysły na swoje kolejne materiały, kształcić się po prostu w obróbce, bo to też jest bardzo ważne. Wiem, jak to wpływa na oglądalność. No to ja teraz coś wpuszczam. O, dzisiaj widzę Szelin na przykład 5000 dodał jakiś materiał odnośnie mezomorfa. Także puszczamy, zobaczymy, co tam ciekawego powie.
Przetestujemy sobie nowego mezomorfa, jak widzicie w takim właśnie opakowaniu. Dla tych osób, które nie są wtajemniczone, mezomorf.
No i właśnie to, o czym przed chwilą powiedziałem. Szelin testuje nowego mezomorfa. Stary, nie wiem, czy pamiętacie, czy ktoś stosował, ale to był totalny odjazd. Ale tam zawierał geranium na przykład. Także nie są to substancje dopuszczone w Polsce i szybko został zawieszony. No i widzicie, Shelly ma teraz nowy i fajnie po prostu poznać teraz opinię kogoś odnośnie tej nowej przytreningówki. Czy warto ją w ogóle kupić, czy totalny kit shit i nic więcej. No ja niestety teraz nie trenuję, to nie przetestuję. Jak dobrze wiecie, jestem po małej kontuzji, ale powoli będę wracał. Myślę, że nogi dopiero zacznę około września lekko trenować. Sorry, że mówię jem, ale no niestety, ale śniadanie trzeba zjeść. No a jeżeli chodzi o górę, lekko zacznę już od poniedziałku, także na spokojnie wszystko.